Ostatni tekst, który pisałem o tobie w Fakcie, był bardzo zabawny, bo musiałem pisać na temat zdjęć, gdzie cię przyłapaliśmy z paparazzi na lotnisku i bardzo, i temat był taki, że na lotnisko bierzesz swoją dietę. Czy faktycznie, kiedy chodzi o twoją dietę, e, to jest tak, że nie możesz sobie pójść już do byle jakiej restauracji, bo ty jesteś tak, bezglutenowa, zgadza się?
Bezlaktozowa, bezglutenowa.
Bezlaktozowa e, i to chyba w ogóle można oszaleć, kiedy ma się taką dietę.
No, przynajmniej mięso jem, ale też już odchodzę od tego, bo...
Mhm.
Aha. No, przynajmniej jem mięso, ale też już od niego odchodzę, bo jakoś tak się lepiej czuję i psychicznie, i fizycznie, jak tego mięsa nie jem. E, mam świetną dietę, nie wiem, czy mogę tu robić reklamę, ale mój prywatny kucharz to jest naprawdę świetna dieta, bo po pierwsze są białe pudełka, więc od razu jakoś tak estetycznie to wszystko wygląda.
Mhm. Mhm.
Po drugie, codziennie rano dostaję wodę kokosową jako taki pierwszy shot na czysty, na, na czczo, albo wodę alkaliczną i w ogóle no po prostu luksus cudowny.
Mhm.
Zawsze jak otwieram każde pudełko, to wygląda to jak z restauracji, więc rzeczywiście jem każdy posiłek. Bo kiedyś miałam diety i, i, i inne i nie potrafiłam zjeść wszystkiego, a tutaj jest wszystko tak smaczne, że, że, że jestem naprawdę restrykcyjnie się tej diety trzymam.
Mhm.
Poza tym przed Wegą bardzo chciałam, w sensie przed filmem Patryka Vegi, przed Bangkokiem, chciałam troszkę schudnąć i też wyglądać bardzo jak najbardziej zdrowo i tak, wiesz.
Mhm.
Dlatego starałam się jeść, nie, nie jeść nic spo, spoza diety, więc nawet do, na lotnisko wzięłam tą dietę.
Mhm.
Ale się rozgadałam o diecie, Boże, bez sensu.
Bo e, nie, bo to jest w ogóle bardzo ciekawe, na pewno bardzo dużo osób w to kliknie, ale wed- e, e, z tego co wiem, to ty nie jesteś uczulona na laktozę i na gluten, po prostu to jest twój wybór.
<laughs> A to skąd?
Jesteś uczulona?
Ja jestem uczulona na laktozę i nie sprawdziłam tego jeszcze przez badania, w sensie badania na celiakię, ale ja jestem przekonana, że jestem uczulona na gluten, ponieważ zawsze jak zjem gluten, to po pierwsze puchnę, a to jest związane z moją niedoczynnością tarczycy, a po drugie robią mi się jakieś takie, jakieś takie plamki na skórze, mi to swędzi, mi to, mi to boli.
Mhm. Mhm.
I tylko jak zjem gluten, jak go nie jem, to nagle mi to wszystko schodzi, jest wszystko w porządku, jestem, nie jestem opuchnięta i tak dalej, bo w niedoczynności tarczycy właśnie są tendencje do puchnięcia, do zatrzymywania wody w organizmie i bardzo ciężko później się tego pozbyć.
Mhm.
A dieta potrafi zdziałać cuda i dietą tak naprawdę można się wyleczyć z niedoczynności tarczycy, jak i z wielu innych chorób. A no.
Mhm. A e, m, czy może t- t- kiedy jesz te potrawy niewłaściwe, to ci na przykład też trochę psuje humor?
Tak, bo jelita to drugi mózg.
Mhm.
Podobno, tak mi moja trenerka mówi. I rzeczywiście to działa. Jak kiedyś się spróbowałam na początku, nie wiem, nie jadłam glutenu przez miesiąc i nagle zjadłam sobie pizzę, to dwa dni później po prostu czułam się, te, czułam taką depresję, jakoś nie wiedziałam, o co mi chodzi, było mi smutno.
Mhm.
Poza tym od razu jestem senna po takim glutenie, po dawce ogromnej mięsa i tak dalej.
Mhm.
Takie, takie jedzenie naprawdę osłabia, więc ja nie mogę sobie na to pozwolić, bo mam ciągle tyle pracy, że muszę mieć dużo energii. Żeby mieć dużo energii, to muszę jeść zdrowo.
Mhm. Mhm.